Zadanie jedenaste za dwa punkty. Jony F E O cztery dwa minus mogą powstać podczas reakcji wodorotlenku żelaza trzy z jonami chloranowymi jeden w nasyconym roztworze wodorotlenku sodu zilustrowanej poniższym schematem. Ok, i od razu tutaj na tym schemacie widzimy, że te jony chloranowe jeden, a mówiąc dokładniej, chlor w tych jonach redukuje się z pierwszego na minus pierwszy stopień utlenienia, żelazo natomiast utlenia się w wodorotlenku żelaza trzy jest na plus trzecim stopniu utlenienia, utlenia się z trzeciego na aż plus szósty stopień utlenienia. Ok, i mamy napisać w formie jonowej skróconej z uwzględnieniem liczby oddawanych lub pobieranych elektronów zapis jonowo-elektronowy równanie reakcji utleniania zachodzącej podczas opisanej przemiany, uwzględnij środowisko reakcji, uzupełnij współczynniki stechiometryczne w poniższym schemacie. Ok, no to jeżeli mamy sobie cały schemat, czy całe tak naprawdę równanie reakcji redoks w zapisie jonowym skróconym przedstawić z uzgodnionymi współczynnikami stechiometrycznymi, to może ogarnijmy od razu utlenianie i redukcję razem. Albo dobra, zajmiemy się najpierw samym utlenianiem, czyli powiedzieliśmy sobie, że wodorotlenek żelaza trzy, a raczej żelazo w tym wodorotlenku ulega utlenieniu. Powstają jony F E O cztery dwa minus i mamy tutaj z plus trzeciego na plus szósty, mówiliśmy sobie, czyli mamy wymianę, mamy oddanie trzech elektronów. Ze schematu widzimy, że możemy sobie żonglować jonami O H minus i wodą przy uzupełnianiu masy i ładunku, więc po prawej stronie mamy już ładunek minus pięć, po lewej w takim razie damy sobie pięć jonów O H minus, a po prawej stronie ile nam tlenów brakuje? Tutaj mamy po lewej osiem tlenów, a po prawej tylko cztery, czyli cztery wody po prawej stronie. I mamy tutaj teraz osiem wodorów i tutaj też osiem wodorów. Ok, to może sobie to skopiujemy, przerzucimy sobie to na spód i zrobimy sobie redukcję jeszcze. I redukcja teraz, czyli mamy te aniony chloranowe, tak? C L O minus, tutaj mamy C L minus, plus pierwszego na minus pierwszy stopień utlenienia, czyli przejmo, przyjmowane będą dwa elektrony, za bardzo się rozpycham, dwa elektrony. E, już mamy ładunek minus trzy po lewej, po prawej minus jeden, więc damy sobie tu dwa jony O H minus po prawej stronie, ładunek już się zgadza. No i po lewej jedna woda, żeby zgadzała się liczba atomów tlenu i wodoru po każdej ze stron. Jak mnożymy sobie równania połówkowe? Pierwsze razy dwa, drugie razy trzy. I po pomnożeniu równań połówkowych teraz jak to będzie wyglądało?
Dobrze, co nam się powtarza? Elektrony nam się powtarzają, całkowicie nam się poskracają po obu stronach, woda nam się powtarza, po, tutaj mamy po prawej osiem, tu po lewej trzy, trzy się skrócą, osiem minus trzy zostanie pięć cząsteczek wody, jony O H minus, tu po lewej dziesięć, tu po prawej sześć, czyli sześć się zupełnie skróci, a tutaj dziesięć minus sześć zostaną cztery, ok. Czyli tutaj cztery jony O H minus, pięć cząsteczek wody. Co dalej widzimy? E, widzimy tutaj dwa F E O H trzy razy wzięte. E, co dalej? trzy C L O minus, dwa F E O cztery dwa minus i mamy jeszcze e, trzy C L minus. Tak już będzie wyglądało całe równanie reakcji redoks w zapisie jonowym skróconym.